Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Zajmiemy się dzisiaj biżuterią. E, oczywiście to, co mam dzisiaj na sobie, to zostaje, czyli tak kolczyki, naszyjnik i oczywiście e, pierścionek zaręczynowy. Więc co? Zaczynamy zabawę. Jeżeli chodzi o kolczyki z piórkami, wszystkie zostają. Yy, lubię taką biżuterię, więc yy, wyciągnęłam tylko po to chyba, żeby wyciągnąć i schować. Niebieskie pasemko idzie od razu out, bez namysłu, ponieważ jak chcę zrobić niebieskie pasemka, to po prostu sobie robię, farbuję i, i tyle. Jeżeli chodzi o okulary, no to tak, zostają trzy, wszystkie tak naprawdę, czyli trzy sztuki przeciwsłonecznych, dwie y, ozdobne, dwie y, do jazdy na rowerze. Jeżeli chodzi o właśnie opaski, no to zostają praktycznie wszystkie oprócz jednej, ze względu na to, że część mam po prostu noszę od tak po prostu, a część zostaje do kwestii ślubnych, jeszcze nie wiem, którą wybiorę, więc na razie zostają. A ta jedna metalowa, ona jej trochę uciska i zawsze gdy zdejmuję, to zaczepia mi się o włosy, więc po prostu idzie out.
Tutaj mam bransoletkę i naszyjnik pamiątkowy. Wiele razy przeglądając swoje rzeczy zastanawiałam się, czy zostawić, czy nie. Zawsze zostawiałam i teraz jestem z siebie dumna. Postanowiłam, że obie te rzeczy idą out. Jeżeli chodzi o bransoletkę, tak czy siak, ona już, ta gumka jest stara i ona już jest luźna, więc ta bransoletka słabo by się trzymała, a naszyjnik do mnie za bardzo nie pasuje, więc idą out. Tutaj pełno mam kolczyków typu uśmieszki, yy, których się właśnie pozbywam. Yy, <laughs> Chyba już trochę z nich wyrosłam i znacznie więcej miejsca właśnie przez to na kolczyki yy, się zrobiło i będę mogła uporządkować sobie ładniej.
Gdyby ktoś się zastanawiał, czemu nagle ja tu na filmiku, gdzie ja nic nie, nie gadam, nie ruszam ustami, nagle zaczynam gadać, po prostu wrócił <laughs> mój narzeczony i do niego rozmawiam, więc przepraszam, no tak. Właśnie tutaj zaczynałam zauważać, że coraz ciężej idzie mi ogarnianie tej biżuterii, a myślałam, że to będzie taki prosty do nagrania filmik, ogarniania biżuterii, co tu może pójść źle, co, co? Ale standardowo ja zaczynam się zastanawiać i tak dalej i, i w sumie idzie mi ciężko. <laughs> No cóż, e, takie życie, mam nadzieję, że to się wkrótce zmieni. Jeżeli chodzi o bransoletki, to ja wolę takie trochę bardziej dopasowane do mojego nadgarstka, mimo że ja mam bardzo mały nadgarstek. Nie lubię, jak mi właśnie coś lata, że bransoletka się przekręca, czy coś w tym stylu. No, więc tutaj też zwracałam na to uwagę.
Ogólnie dajcie znać, czy taki format Wam odpowiada, czyli że nagrywam najpierw obraz kamerką, a później dźwięk, głos dogrywam później oddzielnie. Czy w ogóle Wam to odpowiada, tak? Yy, ogólnie testuję, więc yy, możecie śmiało pisać jakieś uwagi, czy filmiki są za długie, za krótkie, zbyt szybko, zbyt wolno. Dajcie znać, co uważacie, ja z chęcią poczytam i no, i zobaczę. Yy, może coś, coś właśnie yy, podpowiecie, coś ciekawego.
No i tyle mniej więcej rzeczy się pozbywam i właśnie tutaj chciałam już kończyć, ale nie, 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 Emilka, trzeba więcej rzeczy się pozbyć. No i tutaj mamy stan ostateczny. Na początku są rzeczy, które nie powinny być w biżuterii, czyli jakieś przyczepki, przyczepki do kluczy, tak to się nazywa? Chyba tak. A tutaj do włosów zapinka, kolczyki z piórkami oczywiście i tutaj mamy różne naszyjniki i nie, nie tylko naszyjniki, głównie naszyjniki i parę bransoletek i tego typu rzeczy. Może nie wygląda to naj-, najlepiej, ale jest ich mniej troszeczkę. Tu są wszelkiego roza-, rodzaju czokery, czy jak to tam się wymawia. I tu są najpiękniej ułożone już kolczyki i w ogóle inna reszta cała. Yy, pierścionki, też naszyjniki oczywiście. Tutaj są okrągłe naszyjniki, koła, yy, zegarki, tak? I pudełkowe rzeczy i bransoletki. I w sumie to już chyba będzie wszystko. Więc żegnam Was. Do zobaczenia, do usłyszenia. Pa, pa!